Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego w Tarnowie przejęły dziś dzieci. Powodem jest oczywiście ich święto. Na ten jeden dzień tarnowski M O R T wstrzymał egzaminowanie. Dzięki temu najmłodsi mogli poznać zasady bezpieczeństwa, sprawdzić znajomość przepisów, a także wziąć udział w licznych konkursach i zabawach.
Nasze założenie tutaj organizacji takiego Dnia Dziecka jest zawsze takie, żeby przy okazji zabawy, przy okazji konkursów coś y, tych dzieci nauczyć z zasad przepisów ruchu drogowego, z zasad udzielania na przykład pierwszej pomocy przedmedycznej, gdzie strażacy tą pomoc przedmedyczną pokazują, dzieciaki potrafią y, to wykonywać, ćwiczą. I, i właśnie dzięki takim konkursom, takim zabawom chcemy, chcemy przed wakacjami dzieci też nauczyć, żeby te wakacje minęły dla nich bezpiecznie.
Jest to ważne, aby policja była obecna tam, gdzie młodzież, dzieci mogą się zapoznać z naszym sprzętem, z naszą pracą. I w dniu dzisiejszym właśnie w ramach Dnia Dziecka organizowanego przez Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego jesteśmy tutaj obecni ze sprzętem, który jest widoczny właśnie z tyłu, radiowóz, który służy bezpośrednio do likwidacji skutków zdarzeń drogowych na miejscu. No i oczywiście to, co cieszy się zawsze dużą popularnością, motocykle policyjne. Można dzisiaj na nie wsiąść, zrobić sobie zdjęcie, zobaczyć, jak wyglądają. Na co dzień tego nie da rady zrobić.
Dzieci mogły zapoznać się także z placem często kojarzonym ze stresem przy okazji egzaminów na prawo jazdy.
Taka wizyta tu troszkę w innej formie sprawia to, że, że, że ten stres odchodzi i widzą, że nie jest tak strasznie w tym Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego.
Przy okazji Dnia Dziecka w budynku Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Tarnowie pobierana była również krew dla ofiar wypadków drogowych pod hasłem Kropla Serca na Dzień Dziecka. W gminie Lisia Góra znów będzie się działo. W ubiegłym roku gmina była bardzo aktywna w kwestii wydarzeń kulturalnych, rozrywkowych czy sportowych.
Rozpoczęliśmy już takim pokazem husarii, husarii konnej na stadninie koni, ale tych imprez będzie całe mnóstwo. drugiego trzeciego lipca dwudniowy zlot samochodów zabytkowych z niedzielnym jakby no tym kluczowym momentem, czyli przejazdem po całej gminie. Spodziewamy się grubo ponad stu pojazdów. Oprócz tego oczywiście końcówką czerwca Puchar Wójta, to jest taka impreza cykliczna, ale później w lipcu na stadninie koni Roleski Ranch impreza międzynarodowa, Mistrzostwa Europy. Będą informacje, na pewno szerzej będziemy o tym informować. Takie imprezy no właściwie nie było jeszcze na, na terenie gminy.
Końcówka lipca to jest turniej polonijny, piłkarski turniej juniorów we współpracy z klubem parafią Lisia Góra w Chicago organizowany. A później sierpień to początek sierpnia, duża impreza, a taki chcemy zrobić piknik bezpieczeństwa, chcemy promować bezpieczeństwo ruchu drogowego, bezpieczeństwo pożarowe, a ten piknik całodzienny, właściwie popołudniowy będzie, no, finałem tego pikniku będzie koncert no, znanego, dużego polskiego zespołu, nie chcę jeszcze zdradzać jakiego, bo umowy nie są do końca podpisane. I później dożynki, dwudziestego pierwszego sierpnia, tym razem robimy w sierpniu, robimy wcześniej. No z uwagi jakby na wnioski, na głosy mieszkańców, że we wrześniu często pogoda już jest gorsza, jest chłodniej, wcześniej robi się ciemno, także wrzesień dożynki. Myślę, że zrobimy je znowu w takiej konwencji kabaretowej, tak jak poprzedniego roku. Bardzo chwalili mieszkańcy ten pomysł, więc idziemy tym torem.
W Lisiej Górze tu na scenie stoją sobie dwa jelenie.
Bardzo dobre! Bardzo dobre!
Pierwszy weekend września, dwudniowy rajd samochodów terenowych, kolejna runda Pucharu Polski, tych mistrzostw, druga na, na, na terenie naszej gminy. W tamtym roku cieszyła się ogromnym powodzeniem, popularnością, więc znowu zobaczymy profesjonalne samochody terenowe, które będą ścigać się po, po naszych drogach, po, po, po torze, który będzie zorganizowany na terenie gminy. A, i pewnie jeszcze na zakończenie gdzieś tam we wrześniu w Rag Race, na dziś data nieustalona. Także no, poza mniejszymi imprezami, o których już tu nawet nie wspominam, to te większe tak się prezentują. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
W ubiegłym roku różnego typu wydarzenia na terenie gminy Lisia Góra cieszyły się bardzo dużą popularnością i gromadziły spore liczby uczestników. Przypomnijmy, że wystąpili między innymi Carpe Diem z Szymonem Wydrą, a także kabaret Cezarego Żaka i Artura Barcisia. Mieszkańcy mogli podziwiać także pokaz strongmanów i samego Mariusza Pudzianowskiego. Władze gminy zapewniają, że i w tym roku atrakcji nie zabraknie. Już w najbliższą niedzielę na tarnowskim rynku wystąpi zespół Hey z Kasią Nosowską. Będzie to koncert w ramach Festiwalu Funduszy Europejskich, który już drugi raz zagości w Tarnowie. Na najmłodszych czekać będzie między innymi kolorowa strefa zabaw z dmuchańcami, a na starszych konkursy z nagrodami oraz funduszowe stoiska. Przed głównym koncertem można będzie usłyszeć w akcji młodych tarnowskich wokalistów w projekcie The Best of the Best. Wystąpią Sławek Ramian, Magdalena Stalmach, Jarek Tucki, Agata Łabno i Natalia Baj. Zespół Hey wystąpi o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
Pyknij na raz, potrzyj palce dwa, tyle to trwa.
Tyle życia masz.
W szóstej kolejce Orlikowej Ekstraligi Westowia Okna Pawłowski pokonała pięć do zera z Kamera C M. W drugim meczu drużyna Małopolskiej Telewizji imav zwyciężyła siedem dwa z Fale Loki Koki. Kolejne spotkanie to wygrana Czerweny Zvezda pięć do zera z ekipą Diabłów Tasmańskich. Wynikiem dziewięć do trzech dla kadry Tarnowa do lat osiemnastu zakończył się mecz z Markolą. W tabeli na czele Westowia z piętnastoma punktami. Na drugim miejscu kadra Tarnowa do lat osiemnastu z dwunastoma punktami i na trzecim miejscu nasza telewizyjna drużyna z taką samą ilością punktów. Nasz zespół tym samym jest już niemal pewny miejsca na podium. Szersza relacja w programie Futsal w Tarnowie już dziś o godzinie dwudziestej piętnaście na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska. Relacja będzie dostępna także na stronie imav T V.